Witajcie w kolejnym odcinku serii Avatar World, w którym to sprawdzimy sobie i przetestujemy zupełnie nowe lokalizacje. Pojawiła nam się tutaj poczta i do tego jeszcze komisariat policji. Co za tym idzie? Mamy zupełnie nowe sekrety do rozwiązania, a do tego sprawdzimy, które z tych miejsc po prostu jest lepsze. Zacznijmy sobie od poczty. Tak wygląda ten oficjalny strój tutaj osób, które pracują. Otwórzmy sobie tutaj te oto szafeczki, ponieważ w jednej z nich mamy taki specjalny album. Album, do którego będziemy musieli wklejać znaczki. Natomiast na naszym posterunku policji również mamy album, jest schowany on tutaj w tym miejscu. Natomiast tutaj do tego albumu będziemy musieli wklejać specjalne odznaczenia. Na poczcie będziemy musieli zbierać specjalne klucze jeszcze do tego. Tutaj mamy klucz numer 1. Z takimi kluczykami musimy się udać tutaj do tego miejsca, gdzie mamy taką specjalną ściankę. Zwróćcie uwagę, że gdy naciskam na tę ściankę, to nie wszystkie te skrytki nam się otwierają. Jedynka, szóstka, jedenastka i dwunastka nie zostały odkryte. No i do tego właśnie będziemy potrzebować tych kluczy. Jedynka była schowana w tamtej szafce. Kolejny kluczyk jest zaraz obok szafki, a dokładnie tutaj w tym miejscu. Mamy koszyk z kopertami. Wystarczy, że będziemy na niego naciskać, no i po chwili wyskoczy nam tutaj kluczyk z numerem 12. Przenosimy się teraz na posterunek policji. Wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu jest biuro rzeczy zgubionych. Tutaj można je odłożyć. Jak przyjdziemy na komendę coś zgłosić, to może tutaj będą nasze zgubione rzeczy albo te ukradzione, ponieważ słuchajcie, na tej półce mamy trzy koszyki, musimy je sobie ściągnąć, ponieważ za dwoma koszykami mamy kluczyk, kluczyk z numerem 11, a za kolejnym mamy jeszcze dodatkowy znaczek do naszego albumu. Kluczyk numer 11 ląduje tutaj zaraz przy szafce. No i mamy jeszcze kolejny znaczek, który wyląduje od razu tutaj w naszym albumie. Przejdźmy tutaj nieco w bok, nie musimy się daleko ruszać, ponieważ mamy tutaj takie dwie szufladki, które musimy sobie teraz otworzyć, ponieważ w jednej z nich mamy ostatni kluczyk, kluczyk numer 6. Udało się, wszystkie kluczyki są już zdobyte, no to teraz możemy otworzyć nasze szafki. Jedynką otwieramy tutaj, szósteczką, teraz dwunastka tutaj na samym końcu, no i jeszcze jedenastka. Sprawdzamy, co kryje się tutaj. Pod numerem 1 mamy specjalną kopertę, a w niej mamy kolejny znaczek. W skrytce numer 6 z kolei mamy specjalny bilecik. Zanim Wam powiem, co zrobić z tym bilecikiem, najpierw wklejmy sobie znaczek do naszego albumu. A teraz z tym bilecikiem musimy się udać tutaj do tego miejsca, do tego oto sklepiku. Musimy podejść do pani ekspedientki, no i przekazać jej właśnie bilecik, czy też jakąś kartę podarunkową, dokładnie z wizerunkiem logo jej sklepu. Proszę bardzo, to jest dla Ciebie. Co ona nam da w zamian? Słuchajcie, dostaliśmy prezent. Nie ma tutaj żadnego klucza, nie ma tutaj żadnego znaczka, ale za to mamy Przepiękną zieloną sukienkę. Wracamy na pocztę i otwieramy kolejne skrytki, a w zasadzie sprawdzamy, co jest w środku. Pod jedenastką mamy taki tutaj klej i kawałki kartek, czy też jakichś takich modeli drewnianych. I słuchajcie, możemy tutaj zrobić na przykład taki samochód, kabriolet. Mamy też wóz strażacki, mamy tutaj jeszcze globus, do tego mamy, zobaczcie na to, samolot, który lata. Wszystko możemy zrobić sami. To jest klej, który nam to wszystko po prostu klei. Odkładamy to teraz. No i najfajniejsze jest to, że możemy zabrać taki model i możemy się nim bawić. Na przykład samolot może sobie w ten sposób latać. Tutaj możemy się bawić samochodzikiem, ciuchcią chyba podobnie, tak samo jak tym kabrioletem. No a jeśli chodzi o globus, no to możemy go sobie wziąć, no i oglądać, co tam na nim się znajduje. Odkładam teraz te wszystkie rzeczy, bo została nam ostatnia koperta. Wyciągamy, a tutaj słuchajcie, mamy jakieś dokumenty, jakieś tutaj są pokazane notatki, mamy też specjalną jakąś kartkę, wydaje mi się, że to jest jakieś wezwanie do sądu, no i mamy jeszcze zdjęcie takiego tajemniczego chłopaka. Ten chłopak znajduje się tutaj przy tej naszej ulicy na samym końcu. Niestety muszę Wam powiedzieć, że nic się nie stanie, gdy do niego tutaj podejdziemy. Gdy mu pokażemy to zdjęcie, nic się nie okaże. Gdy przekażemy mu tutaj to wezwanie, to słuchajcie, on tylko może je przeczytać i się troszeczkę zdenerwować, ale również się nic nie okaże, tak samo z tym tutaj. Ale od razu Wam powiem, że gdy przyjdziemy tutaj z policjantem, to będzie zupełnie coś innego. Wracamy na pocztę poszukać reszty znaczków, tak aby zapełnić cały nasz album. Podchodzimy sobie tutaj do takiego wozu, gdzie mamy pana kuriera, zobaczcie na to. Mamy tutaj również paczki. Otwórzmy je i sprawdźmy. Tutaj mamy taką paczkę. Tutaj mamy paczkę, słuchajcie, z jakimiś rzeczami dla Bobasa. Tutaj z rzeczami dla pieska, a tutaj mamy jakąś taką suknię. Ale gdy zabrałam jedną z paczek tutaj z wózka, to pokazał nam się kolejny znaczek. Teraz przejdźmy sobie tutaj do tego kuriera, ponieważ na tę wagę będziemy musieli położyć jakieś paczki. Ta paczka waży 88, a my musimy dobić do 99. Dokładamy jeszcze jedną i mamy kolejny znaczek. Wklejamy je teraz do albumu i aktualnie mamy tutaj aż 5 znaczków. No i niestety to są już wszystkie znaczki, które udało mi się tutaj znaleźć. Jeżeli wy wiecie, gdzie są te trzy pozostałe, to koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu, ale wydaje mi się, że one się pojawią dopiero wtedy, kiedy pojawią się kolejne jakieś nowe lokacje. Sekrety na poczcie zostały odkryte, no to teraz przechodzimy sobie tutaj na komisariat policji, na którym to będziemy rozwiązywać zagadki, aby wypełnić ten z kolei album, album na odznaki. Podchodzimy sobie podobnie tak jak na poczcie do szafki, tym razem do tej szafki, no i otwieramy sobie pierwszą szufladę, wyciągamy pierwszą teczkę, no i tutaj mamy pierwsze dokumenty. Mamy tutaj zdjęcie takiej oto starszej pani. I do tego mamy jeszcze zdjęcie obrazu. Obraz, który jej zniknął. Nie uwierzycie, ale to jest obraz, który przedstawia chyba jakąś kobietę, która ma głowę szopa. Bierzemy sobie tutaj tę kartkę i przechodzimy sobie o tutaj do tej miejscówki. To jest mega dziwne, aby policjant musiał pójść w takie miejsce, ale otwieramy sobie te drzwiczki, no i po kolei wyciągamy łupy naszego zwierzaka. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. To jest dokładnie ten obraz. Bierzemy go zatem do ręki i musimy przekazać tej oto pani, która znajduje się we włoskiej restauracji. Siedzi ona tutaj na samym początku. Zobaczcie, to jest dokładnie ta pani. Przekazujemy jej zgubiony czy też skradziony obraz i dzięki temu dostajemy pierwszą odznakę. Odznaka zaraz wyląduje tutaj w naszym albumie, dokładnie w tym miejscu. Dobra, pierwsza sprawa rozwiązana, odkładamy sobie akta, otwieramy kolejną szufladę tutaj na górze, no i szukamy podejrzanych dokumentów. Dobra, chodzi tutaj o tę teczkę. Ej, zobaczcie, kojarzycie to? To jest dokładnie ten sam chłopak, z którym przed chwilą mieliśmy jeden pewien sekret. Ten chłopak musi dostać mandat, zatem dajemy tutaj taką maszynę do ręki. Wracamy tutaj do tego chłopaka, zobaczcie, to jest takie zdjęcie i tutaj jest mega podobne zdjęcie, zobaczcie, tylko jakby był on teraz w innym miejscu, jakby był na komisariacie policji. No dobra, naciskamy tutaj na tę maszynę, drukuje nam się jakiś mandat. Mandat w wysokości 100 zł. On go dostaje. Dostał ten mandat, no i po chwili, słuchajcie, przyjął to do wiadomości, no i mamy od niego kolejną odznakę. Odznaka za dobrze przeprowadzone śledztwo jest już tutaj. Otworzyłam sobie kolejną szufladę. Moja odznaka już jest tutaj przyczepiona, odznaka numer 2. Tutaj z kolei mamy pewną dziewczynę, która bardzo głośno słucha muzyki. Niestety słucha jej tak głośno, że musi również dostać mandat. Ta dziewczyna z kolei znajduje się tutaj, o, przy tej głównej ulicy. Muzyka jest na tyle głośno, że przeszkadza innym. Zobaczcie, to jest ta dziewczyna tutaj. Dobra, naciskamy na tę naszą maszynę. Mamy mandat w wysokości 500 zł. O wow, to jest mega dużo. Ale słuchajcie, ona przyjęła ten mandat i dała nam kolejne odznaczenie. Odznaka numer 3 ląduje tutaj w naszym albumie, a my możemy na spokojnie otworzyć sobie ostatnią szufladę. Wyciągamy sobie teczkę. No i mamy tutaj zdjęcie pewnej dziewczyny. Dziewczyna jest przerażona. Zwróćcie tylko uwagę, że to jest ta oto tutaj dziewczyna, która właśnie przyszła na komisariat. Muszę Wam pokazać jedno pewne miejsce, a dokładnie tutaj taką tablicę, na której mamy rozrysowane pewne śledztwo. Zobaczcie, tutaj jest dokładnie ta dziewczyna. Dokładnie to jest to zdjęcie i prowadzi ono tutaj do samego środka. Ona zgubiła kota! A ten biedny kotek utknął na stacji metra zaraz przy naszym lotnisku. Ze zdjęciem zagubionego kota przechodzimy sobie o tutaj w tę stronę i zobaczcie, mamy kotka. Biedny, płaczący kotek, to jest dokładnie on, bidulek. Zabieramy go oczywiście ze sobą. I dajemy go oczywiście tej oto pani, która za nim tęskni i która przyszła zgłosić właśnie jego zaginięcie. Ej, spadło nam! Spadło nam tutaj ostatnie odznaczenie, mamy tutaj jakąś lornetkę. No i oczywiście musimy to teraz wkleić do naszego albumu. Uwaga, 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 ostatnie miejsce jest i mamy to! Dostaliśmy zupełnie nowy, przepiękny strój policyjny. Zobaczcie tylko na tą czapkę, jaka ona jest piękna. Do tego buty z gwiazdeczkami. Chyba zostaliśmy jakimś szefem komisariatu. Koszula biała, elegancka. Do tego elegancka marynarka, no i jeszcze przepiękne spodnie. Teraz prezentujemy się po prostu idealnie. Posterunek policji, pani przepiękna policjantka, no i przepiękna gablota, w której to zbieraliśmy takie typowe dla policji odznaczenia, czy też może poczta, album na znaczki, no i specjalne kluczyki. Dajcie znać w komentarzu, które miejsce waszym zdaniem jest lepsze. Ja wam póki co nie zdradzę mojego faworyta, ale koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu. Już nie mogę się doczekać kolejnych zupełnie nowych miejsc. Miejmy nadzieję, że pojawi się straż pożarna i może jakiś wielki szpital. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pa, pa!